Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Atomowej Pogody. Ostatnim razem wybraliśmy się na pomoc stalkerom uwięzionym w Limańsku bodajże i zrobiliśmy tutaj małą masakrę, a właściwie to świnki zrobiły małą masakrę właśnie. Ale udało nam się jakoś to przeżyć i teraz naszym takim pobocznym zadaniem jest dotrzeć do magazynów, nie, do wioski, gdzie są najemnicy, gdzie prawdopodobnie będzie jakiś przekaźnik czy coś w tym stylu i dzięki temu będziemy mogli się skontaktować ze stalkerami uwięzionymi w wiosce, w bąblu, w czasoprzestrzennym, w pewnej anomalii i całe szczęście. Ci najemnicy są do nas przychylnie nastawieni, więc zapewne oszczędzi nam to wielu kłopotów. Przynajmniej na to liczę. Dobra, gra już nas tutaj próbuje trollować. Spokojnie, gro, spokojnie, wszystko będzie dobrze. Może schowamy broń. Tutaj nie przewiduję, a przynajmniej nie widzę, żeby coś na nas czekało. Chyba że w tej budce tam coś chyba łaziło. Nie. Chyba że w tej budce coś szalonego wyleci, ale raczej nie spodziewam się tego, a tam jest taki piękny snork, więc chyba jednak będziemy musieli się przedrzeć siłą do wioski. Ewentualnie zrobimy mały szachermacher i przejdziemy sobie tędy. Tuż pod drutem kolczastym. Gdzie był ten snork? Tam jest. No dobra. Nie będziemy mu przeszkadzać, niech on się sobie pożywia, czy co tam sobie robi. Nas interesują najemnicy, którzy są w tej wiosce i zaraz do nich dojdziemy. Dobra, już są. I nie wiem czemu, ale nagle zrobili się neutralni, ale to i tak zawsze lepiej niż mieliby być wrogo nastawieni. Mamy piękny świt. I wychodek. No dobra, pogadajmy z najemnikami, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Czy to z tobą, kolego, mogę zagadać? Dawno cię nie widzieliśmy. Nasi ludzie już za długo siedzą w tej anomalii. Dowiedziałeś się, jak ich wyciągnąć? Tak. Pan Naleśnik dał mi współrzędne wyjścia, którym najemnicy wydostaną się z bąbla przestrzennego. Potrzebuję tylko potężnego nadajnika, żeby skontaktować się z nimi i przesłać im współrzędne. No właśnie, to źle wam powiedziałem, ten nadajnik nie jest tutaj. W bazie armii powinien być nadajnik. Żołnierze mocno oberwali emisją, tylko tuzin przeżył. Wysyłają sygnał SOS, myśląc, że ktoś im przyjdzie z pomocą, ale nie wydaje mi się. Zostawiam ich na śmierć jak zawsze. No dobra, tuzin żołnierzy to wciąż spora siła, nawet po emisji. Możesz mi jakoś pomóc? W końcu mamy ten sam cel. Zdecydowanie nie możemy wejść w konflikt z wojskiem, przykro mi najemniku, nie tym razem. Ale wiem, że wolność ostrzy sobie zęby na tę bazę. Może im posłuży do uzyskania kontroli nad barierą. Powinni ci pomóc. <coughs> O cholera, przepraszam.
Aż się wzruszyłem. Ach, dobra. Kontynuujmy. Powinni ci pomóc, szczególnie, że ich dowódca jest moim dłużnikiem. Skontaktuję się z nimi. Okej. Możemy się zająć tym sami, ale nie. Po co? Zaprzęgnijmy chłopaków do roboty. Dobra, spotkajmy się z oddziałem wolności.
Kostian, tu Wieprz, pamiętasz mnie? Uratowałem ci tyłek parę tygodni temu. Pewnie, Wieprzu. Co mogę dla ciebie zrobić? Kostian chce, abyś pomógł jednemu gościowi dostać się do anteny w bazie wojskowej. Podobno jesteś w tej okolicy, nie? Tak jest. Próbujemy zająć magazyny. Wpadnij do nas, to dokopiemy paru wojskowym.
O, fajnie. Bardzo fajnie, chłopacy są chętni.
Nie tym razem, Kostian. Nikt nie może widzieć, jak walczymy z armią. Wyślę ci jednego człowieka. Jeden strzelec więcej nie zaszkodzi. Poczekamy na niego.
Cudownie.
Najemniku, spotkaj się z Kostianem. On pomoże ci dotrzeć do nadajnika.
Dobra, gdzie jest Kostian? Czy to ty jesteś Kostianek? Nie. Tutaj. Oni są już pod samą bazą. No dobra, droga myślę, że nie będzie taka ciężka. Tutaj jeszcze przy okazji widzę jakąś budynek z anomalią i spróbujemy, ale tylko spróbujemy, czy nie ma tam czasem jakiegoś artefaktu. Bo to zdecydowanie jest... Oj, chyba nam się to nie uda. Chyba nie jesteśmy na tyle wyposażeni, żeby startować w ogóle w to miejsce. Zdecydowanie jest to najsłabsza, że tak powiem, część tej rozgrywki. W sumie nie zdobyłem chyba jeszcze żadnych poza kluczowymi artefaktów. Nie, jeden artefakt zdobyłem, no ale cóż. Dobra, słuchajcie, ja tutaj gadam sobie, a powinienem się skupić na drodze. Dobra, możemy iść tędy drogą. Mam nadzieję, że tutaj nie będzie żadnych niespodzianek. Czy to jest jakaś skrzyneczka? Nie. Chociaż czekajcie, nie wiem, czy przeszukiwałem te domy, czy też nie, o ile w ogóle da się do nich wejść, bo to może być jakaś anomalia znowu. Oj. Chłopak chyba przesadził z alkoholem poprzedniej nocy. Warsztat. A jak jest warsztat, to coś może i się znajdzie. W kuchni nic nie ma. W pokoju raczej też nie. O, śpią sobie O, tak, tak. Śpią sobie snem wiecznym.
Coś ma? Nie ma. Misza Sułtan. Co to w ogóle za frakcja jest? Wojskowy. No dobra. Nic chłopaki tutaj nie mieli. Coś ich zaskoczyło, jak sobie słodko spali. No dobra, żeby już się nie rozpraszać, to sobie ruszmy w stronę prawidłową. Czekajcie, czekajcie, tam. Co to jest? Poidełko, tak jest. Dla wielkiego zmutowanego chomika. Piękny dzień, ciepło, słonecznie. Jest po prostu cudownie i anomalia. O cholera. Dam radę? Dam radę? Dobra, daliśmy radę, ale za to jakim kosztem? Spróbujmy obniżyć dawkę. Dobra, udało się. Jeszcze jeden zastrzyczek sobie weźmiemy i może jeszcze jedną apteczkę, tak, żeby dopełnić sobie zdrowia. Czy tu ktoś jest? Nie. Może zostawili coś. Jakieś śmieciuszki, które by się nam przydały. O, coś jest. Pusto. Jakoś mnie to nie zdziwiło, bardziej zawiodło. Żadnych wrogów na horyzoncie. Żadnych mutantów. Za spokojnie. Coś tutaj za spokojnie. No ale podejrzewam, że zaraz wszystko się rozegra, także jak tylko dojdziemy do wejścia do bazy, czyli tam. Sprawdźmy, czy kogoś tam nie ma na...
Stalkerze, pomóż nam walczyć z pomiotem zony.
A gdzie wy jesteście?
Nie możemy czekać wiecznie, chodź tu szybko.
Pomóc im czy nie pomóc? Kto to w ogóle jest? Powinność. Dobra, zobaczmy. Myślę, że nam to nie zaszkodzi.
Najemniku, gdzie jesteś?
Idę, idę. O ile mnie wcześniej coś nie rozerwie na strzępy. I znowu wdepnąłem prosto w wielką...
Załatwmy to razem, co ty na to?
O kurczę. A czy ja mogę się gdzieś schować? Przepraszam bardzo.
No dobra. I efektowna eksplozja. I moi drodzy, wracamy do początku tego materiału, czyli właściwie 10 minut zostało stracone, sprzeniewierzone i... Ej, no niestety. Niestety. Ale dobra, szybko to teraz załatwimy. Jeszcze tylko może zerknę, czy coś tutaj nie ma. Nie. Co? Co to jest? Aha, dobra. Dopalające się szczątki. Skrzyneczka pusta, grill i coś łatwopalnego. To nie będziemy z tym się bawić. Chyba teraz trochę inny wschód słońca jest. Albo mi się wydaje. A, gdzieś tu był snork, już zupełnie o nim zapomniałem. Po co mamy się mieszać w konflikt ze snorkiem? Opa, wszedłeś cudownie. Sprawdzę jeszcze tylko na szybko, czy czegoś tutaj nie ma. I pusto. No dobra. I jedziemy od razu.
Kostian, tu wieprz, pamiętasz mnie? Uratowałem ci tyłek parę tygodni temu. Pewnie, wieprzu. Co mogę dla ciebie zrobić?
Głośne te radia mają. O, coś tutaj. Jezu, Jezusie i Maryjo Przenajświętsza.
Tak jest. Próbujemy zająć magazyny.
Dobra, dobra, wyłaź, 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 wyłaź.
Wpadnij do nas, to dokopiemy paru wojskowym.
I zaraz umrzemy. Może by tak bandaż?
Jeden strzelec więcej nie zaszkodzi, poczekamy na niego.
Ach, cholera. Dobra, to było niepotrzebne, niepotrzebna strata.
Najemniku, spotkaj się z Kostianem, on pomoże ci dotrzeć do nadajnika.
O, wiecie co? Dobra, wiem już, gdzie jesteśmy. Okej, to jest ten dom, gdzie nas teleportuje, ale w tym momencie to ja się sam zgubiłem. Dobra, w tamtą stronę. Tylko, co my tutaj mamy? Znak anarchii? No nieładnie tak niszczyć. Weźmy sobie Martę. I teraz może byśmy tak spróbowali ominąć tą dziwną anomalię, która będzie tutaj. A nie wiem, czy to nam się uda. Ona gdzieś była na drodze, to spróbujemy przejść tutaj obok. Chociaż nie, czekajcie, tutaj byliśmy, stąd wyszliśmy, więc możemy jej nie ominąć. O, jaki piękny świt.
Dobra, wiecie co? O nie, jest wyjście. Dobra, spróbujmy może tym wzgórzem. No i pięknie, chyba nam się udało ominąć to pole anomalii i zobaczcie, jaki mamy piękny świt. Dobra. Ciekawe, czy znowu będą potrzebowali naszej pomocy. Ostatnio nam nie wyszło, także nie wiem, czy będziemy się w to angażować, chociaż może...
Stalkerze, pomóż nam walczyć z pomiotem zony.
A jednak. A jednak. No dobra.
Najemniku, gdzie jesteś?
Idę, idę. Tylko muszę poszukać, muszę to zaplanować jakoś inaczej, bo znowu szybko zginiemy. A przy okazji, no właśnie, przy okazji to ja może szybko zapiszę grę.
Gdzie jesteś? Potrzebujemy pomocy.
Tu jestem. Dobra, mamy tutaj pełno, tak naprawdę pełno miejsca, gdzie możemy się schować.
Najemniku, gdzie jesteś?
O właśnie. Wróg atakuje od tamtej strony.
Załatwmy to razem, co ty na to?
Może być, może być. Jeżeli to będzie z korzyścią dla mnie. O ty skubańcu. Taki jesteś wytrzymały, ale ja mam jeszcze taką broń. Coś się tam dzieje. Co jest grane? Czyżby ktoś nas zachodził od boku?
Masz tu artefakt.
Nie. Naprawdę? O, kurde. No ale dobra, zobaczymy, jak to wyjdzie następnym razem.
Nie możemy czekać wiecznie, chodź tu szybko.
Dobra, nie będziecie czekać, ja już jestem. Bierzemy, albo nie, bierzemy tego. Nie bierzemy, bo nie mamy amunicji. Gdzie jest nasz podrasowany kałasznikow? Tu jest. Ojej, tylko jeden typ amunicji. I mamy innego. No dobra, 10 pocisków, 10 głów musi spaść.
Przybyły posiłki, teraz im pokażemy.
Oczywiście. Dobra, powoli, powoli, nie mamy co szarżować. Oż ty dziadu. No tak. Już nas trafił, a straciliśmy 3 pociski i... Boże, oni są tu, oni wszystkich wybili. Cholera jasna. Dobra, wiecie co? Chyba wyszedłem z wprawy.
Gdzie jesteś? Potrzebujemy pomocy.
Dobra, spróbujmy to może rozwiązać troszkę inaczej. Mamy tego Dragunowa. Oni już tam się tłuką. Czy uda nam się to zrobić z tej odległości?
Przybyły posiłki, teraz im pokażemy.
Pięknie.
Oż ty. Dobra, nie udało się. Czemu nie możemy biec? Ojej, znowu byśmy wpadli w jakieś pole paskudne. Dobra, pięknie. Zdecydowanie lepiej się strzela, kiedy jest ku temu czas. Ktoś jeszcze jest tam. Tu jesteś.
Mało brakowało. Dzięki. Wpadnij do bazy. Powinność nie zapomina dobrych uczynków.
Wiem, że nie zapomina, ale ja chcę sobie wziąć trofea z trupów.
Udało nam się utrzymać pozycję.
Co my mamy? To może być, zawsze się sprzeda. Co to jest? To jest, podejrzewam, 939, Wintar, oczywiście. Tego nie będziemy brać, a weźmiemy sobie, czemu by nie. Sprawdzę jeszcze tylko ekwipunek, jak bardzo jesteśmy obciążeni. No, dosyć, dosyć. Trzeba zachować jeszcze siły na... Co on ma? Na żołnierzy, których mamy rozwalić. I zobaczmy. Ale słabe. Muszę przyznać, że to jest bardzo słabe. To wyrzucimy. Chociaż ile to waży? Zaraz zobaczymy, czy uda się nam... Dobra, zostawimy sobie. Myślę, że nie pożałujemy, a przynajmniej nie będzie aż tak mocno nas obciążało. Czy chłopaki mają nam coś do zaoferowania? Raczej nie.
Jak życie?
Dobra, ja tutaj też zapiszę grę, żeby nam się nie zdarzyło znowu bić z chłopakami. No i dobra, idziemy z powrotem do bazy. No właściwie nie z powrotem, tylko dopiero idziemy do bazy. Musimy przejść naokoło. No i niestety w tym odcinku raczej nie zrobimy większej rozróby, bo już się kończy czas. Dobra, są tam chłopaki, czekają. Nawet stąd nie widać. Nawet nie można ich wykryć. Ale nie szkodzi, zaraz tam będziemy, przekonamy się co i jak. No na pewno będzie trochę łatwiej pozbyć się 12 żołnierzy z ekipą, ale wiecie co, wydaje mi się, że posiłki przyszły już, także myślę, że będzie trochę więcej żołnierzy, tak żeby była jakaś pewnie niespodzianka dla nas.
Najemniku, utknęliśmy przy kwaterze głównej. Wojskowi zaszyli się tam i mają cały teren na oku. Nie możemy ruszyć się na krok. Pomóż nam zająć kwaterę główną. Dokąd? Szybciej. Nie możemy poczekać godzinę lub dwie?
Czy to jest żołnierz? Nie.
Kto to jest? Nie wiem, kto to jest, ale ma jakiś fajny nowy karabin. Dobra, to sobie weźmiemy, to sobie weźmiemy. Co to jest? To jest, to jest. To jest stworzony do prowadzenia celnego ognia krótkimi seriami. Korzysta z amunicji 5,45.
Moi ludzie są gotowi. Przyłączymy się do walki na twój znak.
Mam mój znak, ale już tam strzelają. Dobra, ruszajcie. O cholera, to jest jakaś anomalia. Czy mi się... Tak, coś tutaj jest. Dobra, my musimy znaleźć jakieś schronienie.
Sam się bawię.
I mamy tu jakieś zapasy. Uuu, cudowny zapas. Szkoda tylko, że nie ma amunicji do tego. Wiecie co? Czekajcie, przydałoby się znaleźć tu. Właśnie.
Stary, idziesz z nami?
Oż, skubańce. Dobra, to jest sprzymierzeniec. To jest wróg. Myślę, że to RPG rozwiązałoby sprawę dosyć szybko, ale okej, no nie mamy żadnych pocisków do tego, więc jesteśmy zmuszeni do klasycznej walki. Pięknie. Dobra, szturm na budynek. To było złe. I wiecie co, to chyba będzie zakończenie tego odcinka. Dziękuję wam, moi drodzy. Zapraszam was do następnego już odcinka. Boże, co się ze mną dzieje. No i nic. Do zobaczenia, do usłyszenia. Trzymajcie się. Cześć.